Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Budżet dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to będzie budżet pogłębiającej się zapaści polskiej szkoły. Były obietnice wielkich podwyżek dla nauczycieli. Co z nich zostało? Praktycznie nic. Nauczyciel, który przyjdzie do pracy po studiach, zarobi niewiele ponad minimalne wynagrodzenie za pracę. Samorządowcy mówią jasno: mamy w Polsce spadający udział państwa w finansowaniu oświaty. Samorządom ledwo starcza na pokrycie pięćdziesięciu procent kosztów oświaty, resztę muszą dokładać ze swoich budżetów. Finansowanie oświaty poprzez wzrost subwencji oświatowej w przyszłym roku jest absolutnie niewystarczające. Budżet, który państwo zaplanowaliście, to będzie budżet, z którego nie będzie lepszej szkoły i nie będzie dobrej nauki. To będzie budżet pogłębiających się nierówności w dostępie do edukacji, frustracji nauczycieli i wzrastających kosztów samorządów, których subwencja oświatowa absolutnie nie pokrywa. Taki jest wasz plan na przyszły rok.